Pewnego razu Kinga spotkała wikinga, mieszkał na obrazku, zrywał się o brzasku i zwiedzał wielkie morza. I co? I Kindze było go żal, Kostrzyn śpiewa, a ja co ma złote oczy jak mój miś. I płakała rano dziś. Podskakujemy! Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota, wzięła więc go do domu, zamiast dać byle komu. I świetnie się bawili i w zgodzie sobie żyli. Kostrzyn śpiewa! Super!
Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Tak prawdę mówiąc, w różnych miejscach byłem, ale to jest miejsce szkolne i nigdy nie przypuszczałem, że szkoła może się zebrać w jednym miejscu, w jednej chwili, czyli nie ma lekcji, czyli jest to, co my uczniowie bardzo lubiliśmy zawsze, kiedy można było troszeczkę w szkole po, pomieszać z czasem. To się właśnie dzieje na naszych oczach, moi drodzy. Zobaczcie, co się dzieje. Z tyłu, dzień dobry.
Humba, humba! Humba, humba! Humba, humba! Humba, humba! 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 A ja wolę moją, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś, może się uśmiechnie dziś. Hurra! A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, e, o, o, złote oczy jak mój miś. I płakała rano dziś. Podskakujemy!